Nie wpisuj tego adresu w darkwebie. Ja to zrobiłem i coś mnie obserwowało. Miałem 17 lat, kiedy pierwszy raz wszedłem na dark web. Nie dla narkotyków. Szukałem starych gier, takich, które niby zniknęły z internetu. W jednym wątku znalazłem link. Był dziwny, nie kończył się na onion, po prostu rawmachinelab.net/45k. Strona wyglądała jak czarny ekran z białym tekstem. Czekamy, aż zamkniesz oczy. Próbowałem ją zamknąć. Nie dało się. Przeglądarka się zawiesiła. Ale potem zauważyłem coś dziwnego. Na stronie zaczęły się pojawiać słowa, których nie pisałem. Masz na sobie niebieską koszulkę. Drzwi za tobą są otwarte. Zamarłem. Miałem na sobie niebieską koszulkę. Drzwi właśnie się uchylały. Zerwałem kabel od internetu. Komputer się wyłączył. Ale kiedy go włączyłem znowu, to już nie był mój pulpit. Był tylko jeden folder. Nazywał się Otworzyłeś oczy, teraz czas zamknąć.